Cześć, dzisiaj kolejny odcinek z Chromebookiem. Dzisiaj sobie przetestujemy Lightrooma mobilnego na Chromebooka. Tak, tylko z tym, że to nie będzie typowy poradnik, tylko po prostu mam tu zdjęcia przygotowane, gdzie sobie przejdziemy, pobawimy się opcjami, po prostu zobaczymy, jak to, z czym się je. Tak jakbyście sobie zainstalowali i chcieli się po prostu pobawić, zobaczyć, jak to wygląda. Tak, bo mnóstwo różnych takich konkretnych poradników, jak działać sobie w ogóle w Lightroomach, jest mnóstwo na YouTubie. To ma być odcinek po prostu, który pokażę wam, że można też na Chromebooku i w jakim stopniu. <clears throat> Więc zaczynamy. Dobrze, przygotowałem to są trzy zdjęcia, ale głównie chodzi o te dwa pierwsze zdjęcia. To są w rawie, zrobione telefonem zdjęcia. Telefonem przeze mnie przed chwilą. I tak, pierwsze zdjęcie to jest zrobione zdjęcie, gdzie mamy rozwalone WB balans bieli. Drugie zdjęcie jest zrobione 4000 kelwinów, tak jak tu oświetlenie jest w pomieszczeniu, więc zobaczymy, pobawimy się tym. Zacznijmy od tego normalnego zdjęcia. Dobra, ono jest takie... I teraz co możemy tutaj zrobić? I tu mam ustawienie, mamy różne takie presety tutaj. I oczywiście tutaj akurat to jest akurat premium opcja, bo ja mam ogólnie pakiet Adobe cały, więc ja to mam po prostu. Tu możecie po prostu mieć po prostu twoje... Bo to będziecie mieli to po prostu ograniczone. Ja po prostu pokazuję właśnie, mogę wam to całość pokazać. I co tu mamy? Zaraz sobie zobaczymy. Turo. Ja sobie wezmę tutaj jedzenie, ale to po prostu, bo to są przedmioty martwe po prostu. Na zasadzie takiej, że fizyczne. I tu możemy sobie w różny sposób To jest w ten sposób widoczne. O, i możemy sobie po prostu zmieniać tutaj różne ustawienia. Dobra, to sobie na razie wykasuję, bo chciałem tylko pokazać, że jest coś takiego możliwe. Ale mnie co innego interesuje jeszcze tutaj, mianowicie edytuj. Bo dla mnie najważniejsze w Lightroomie jest to, że sobie mogę sam edytować. I teraz na przykład możemy sobie wziąć sobie pierwszą opcję przetestujemy auto. Co mi zrobi? W ten sposób zrobił to automatycznie. Bardzo fajne zdjęcie, bardzo fajny taki ten look jest. I co powiem właśnie, że to są zdjęcia takie testowe rawy, po prostu zrobione, żeby się pobawić. Więc jak zrobię normalnie, ja pamiętam G80 zrobił jakieś krajobrazy, takie sprawy, to było więcej tych danych, ale też tutaj telefonem. To jest właśnie fajne, że mamy opcję RAW. Tak. Warto sobie wejść w opcję aparatu, zobaczyć, czy mamy taką opcję zapisuj w RAWie. Bo często to teraz w telefonach jest, mało kto ma to o to świadomy. Mój telefon Samsung S20 FE posiada taką opcję. Tylko przy zdjęciach, nie przy filmach. Nie ma takiego zapisu odpowiednika RAW w filmie. Szkoda troszeczkę, ale no cóż. Kolor. I tutaj możemy sobie wszystko edytować sobie. Degradacja kolorów, wszystko tu mamy, zobaczcie. Wszystko elegancko zrobione. Gotowe. Na przykład mam tutaj. O, i tutaj jest fajne. Poczekaj, zaraz zobaczymy. Zaraz się tym pobawimy troszeczkę, bo widzę, że tutaj zmycie obi. I to jest wczesny dostęp właśnie na podstawie IS, po prostu inteligencji sztucznej. Zaraz zobaczymy sobie, jak to tutaj, co tutaj cuda, jakie porobi z tego. Przetwarza teraz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I dzisiaj właśnie zależało mi, żeby właśnie tego typu odcinek zrobić, gdzie ja tu spokojnie sobie na tych zdjęciach pobawię się i później na koniec wejdziemy do drugiego zdjęcia, zobaczymy, czy tak jak normalnie na rawach przywrócimy balans bieli, bo powinniśmy przywrócić tam właściwy balans bieli, nie powinno być z tym problemu przy rawie. Więc zobaczymy, jak to będzie tutaj przy telefonie.
Więc i teraz tak, mamy tutaj różne, teraz to przetworzyło nam opcje. Mamy coś takiego. Tu na tym zdjęciu widzę, że to nie za bardzo jest widoczne. Możemy sobie to jakoś tu ustawiać, ale to nie ma tej perspektywy, akurat na tym zdjęciu to gdzieś tutaj rozmazuje te tło, niby to robi, okej, ale poczekajcie jeszcze. Punkt. Zobaczymy, że właśnie tu mamy teraz opcję jeszcze punktową. Jak ja sobie najadę na przykład na tego Chromebooka, żeby on mi wziął ostrość na tym Chromebooku. Zobaczymy, jak to działa. Więc o, a reszta jest, widzicie, rozmazane. Tutaj to widać delikatnie, ale mówię, przy tym zdjęciu to tak jest to widoczne sporadycznie. Tu możemy sobie przełączać jeszcze tryby. Możemy wziąć ten na przykład tryb i dać sobie na full. I teraz widać, że to jest rozmazany, a tu pierwszy plan widać też. I to jest tylko tak mniej więcej, chciałem się tym pobawić. Oczywiście ja to sobie cofnę. Odrzuć zmiany, tak. I teraz tak, są już efekty. Efekty, tekstura, różne te opcje możemy sobie tutaj załączać, bawić się tym, czyli takie podstawowe narzędzia Lightrooma. Szczegóły, więc tutaj troszeczkę tego jest. Tu oczywiście mamy opcję, że możemy sobie cofnąć. Dobrze, cofnęło nam się, więc wchodzimy sobie jeszcze raz po prostu tutaj w zdjęcie już drugie, obrobimy już teraz te zdjęcie. I tutaj jest sytuacja taka. Nie dobrało mi, a balans bieli mi się przedstawił. Po prostu załóżmy, coś robiłem, kliknąłem niechcący, robiłem opcją pro zdjęcia i mi się balans bieli przedstawił i takie żółte wyszło. A to jest zdjęcie, którego już nie powtórzę na przykład. I co teraz? Właśnie sobie teraz sprawdzimy wszystko. Tu opcja auto raczej nie da rady, bo ono po prostu poprawi to, co jest, po prostu wyostrzy gdzieś elementy, takie sprawy. Więc musimy kolor. I teraz tutaj mamy, o, pokazuje nam, że 7000 ustawiło.
Za 7000 nam ustawiło balans bieli. A ja sobie wbiję tutaj, bo chcę mieć... Na razie wbijemy sobie 5500, ale przy tym zobaczymy, jak to wyszło. To nie wyszło dobrze. Ja sobie 4000 sobie wbijemy sobie teraz tutaj 4000 i tak powinno być. Temperatura. Poczekajcie chwileczkę. Dobra. Tu mamy taką opcję właśnie, o, i tu możemy sobie zmieniać. Weźmiemy sobie tutaj na chwilkę auto, zobaczymy. Balans bieli auto. I zobaczcie, auto dobrało mi balans bieli 4350. I te zdjęcie już normalnie prawidłowo ma kolorystykę prawidłową już. Widzicie, już nie jest żółte, nie jest takie elegancko, ładnie to dobrało, tak żeby to miało ręce i nogi. Więc trzeba próbować. Można sobie właśnie zmieniać 4000, bawić tą temperaturą barwną, więc tutaj nie ma z tym problemu. Nie, właśnie widzicie, tu już, teraz już jest właśnie to, że tu mamy auto. Możemy sobie wziąć też światło dzienne, zobaczymy. Jest troszeczkę żółte, bo jest przejaskrawione. Tutaj nie dostosujemy, tak? Dlatego najlepiej wziąć po prostu normalnie i auto. I w ten sposób mamy naprawioną kolorystykę. I możemy sobie dalej teraz bawić się tym zdjęciem. I teraz na przykład jak mamy to, możemy sobie wcisnąć auto. Ono nam wtedy już poprawiło jakość tego zdjęcia. Bo już mieliśmy balans bieli ustawiony prawidłowo. Jak mamy rozjechany balans bieli, najpierw ustawimy balans bieli, potem możemy sobie kliknąć tą funkcję auto, bo od tego bazowego auto dobiera nam ewentualnie zdjęcie, żeby to miało ręce i nogi. Dobrze, jak mamy to zrobione, to możemy sobie teraz te zdjęcie wykadrować.
Dobrze, mamy to nastawione w ten sposób. Mamy teraz tu opcję proporcje. Wchodzimy sobie w proporcje. Ja sobie chcę zrobić, załóżmy, nie oryginału, tylko 1 na 1 proporcję. Tak. Załóżmy 1 na 1. Teraz sobie troszeczkę to rozciągniemy, bo chcę sobie zrobić zdjęcie na Instagrama. Możemy w ten sposób zrobić 1 na 1 lub jeszcze jest taka proporcja 4 na 5, tylko z tym, że to by musiało być w pionie. 4 na 5, wtedy mamy ładnie, to nam też się na Instagramie pokazuje. Tu akurat tego tak nie ustawimy, ale kto powiedział, że musi być całe zdjęcie? Możemy coś takiego sobie zrobić. I w ten sposób to wygląda. Więc tutaj gotowe na przykład. Możemy sobie tak przyciąć zdjęcie, przyjść teraz sobie tutaj ptaszek zaznaczyć, że OK, mamy gotowe zdjęcie. Oczywiście to są zdjęcia robione na szybko. Więc <clears throat> jak będziemy mieli zdjęcia porządne z aparatu, jeszcze lepiej obrobi. Widać, że da radę, można się tym bawić, jakieś zdjęcie na Instagrama sobie robić. Widać, że tutaj to zdjęcie jest troszeczkę nieostre. Takie sprawy, ale mówię, ja to na szybko robiłem, tylko chodziło mi tutaj po prostu, żeby cyknąć zdjęcie, które sprawdzimy balans bieli. Tak, ja przeważnie zdjęcia jak obrabiam w Lightroomie, to obrabiam z aparatu po prostu. Eleganckie zdjęcia. Tu chodziło tylko o testy, żeby mieć coś po prostu na przetestowanie, pokazanie wam bazowe dwa zdjęcia, żeby pokazać wam, że to działa. To w ten sposób wygląda. I teraz są automatyczne edycje. To już muszę po prostu przetworzyć to zdjęcie. Wrzuciło nam tutaj do galerii Lightroom. Ja tutaj widzę, że jeszcze mi jakieś zdjęcia pobrało, pewnie z telefonu, czy skądś mi pobrało zdjęcia. I na przykład coś takiego. Tu mamy właśnie już lepsze zrobione zdjęcie aparatem, tylko z tym, że to chyba z czasów jeszcze, jak ja nie miałem G80, tylko to było jeszcze soniaczem robione. Takim z większym obiektywem. I to już nie jest RAW. To już nie jest RAW, więc tutaj już dużo nie podziałamy sobie, ale możemy zobaczyć, zacinać sobie auto, zobaczyć, co z tym zdjęciem zrobi. Wow. Z JPEG-ami też sobie radzi, tylko z tym, że z JPEG-ami jest taka sprawa JPEG-ami, że jak mamy jakieś białe miejsca prześwietlone, mogą nam artefakty pokazywać, to są martwe punkty, bo to już jest częściowo wywołane zdjęcie. Na RAWach mamy po prostu więcej danych, Zapis cyfrowy, więc to możemy sobie bardziej manewrować. Edytować szczegółowo, więc tutaj nie ma problemu. Dobrze, to na razie, cześć, pa. Dzisiaj taki odcinek w ten sposób zrobiony. Powiedzcie mi, co sądzicie na temat tego typu kontentu robionego w ten sposób, że otwieram aplikację i sobie razem ją badamy, sprawdzamy, testujemy, co ona potrafi. Tak po prostu. Siadam na żywioł, robię, bo myślę, że to jest też dosyć ciekawy punkt widzenia, bo w ten sposób można też zobaczyć właśnie odczucie, jak to działa. Moim zdaniem bardzo fajna aplikacja, dla wielu wystarczająca. Nie trzeba mieć aż takiego pełnego Lightrooma, więc ciekawa opcja, tym bardziej właśnie, że tutaj mamy te różne tam preserty, nie preserty też. Część jest opcji właśnie premium, ale nie wiem na przykład, czy jak nie mamy tej fotograficznego pakietu, mamy Lightroom i Photoshop za 50 zł, a miesięcznie jakoś tam 12 tam chyba euro wychodzi, chyba też mamy dostęp do tego Lightrooma, tych opcji premium wtedy. Ten fotograficzny pakiet, więc większość osób, które tam gdzieś się bawi tym, ma to zrobione fotografią, więc myślę, że to będzie ciekawe. Ja akurat mam pełny pakiet. Od dłuższego czasu tak działam normalnie na oficjalnej wersji i się z tego cieszę. No to aktualizacje, inne sprawy. Jest super. Na razie, cześć, pa.